Wiersze Klaudyny. Powiedz, jak będzie jutro? Nie wymagam wiele, los i tak dla mnie żałuje wszystkiego. Nie żałuje jednak mnie. Czy jutro coś ulegnie zmianie? Jeśli nic, to chociaż niech zostanie to, co dobre, co wychodzi najlepiej, prócz opadłych liści. Milczysz tak subtelnie, powiadasz niemiłosiernie o miłości najwięcej. Powiedz, jaki na mnie czeka dzień? Czy ze wschodem wzejdzie nocny sen? Czytał Bogdan Dmowski.